Uniwersytet Jagielloński posiada wyjątkową, wspaniałą historię. Przez ponad sześćset lat przewinęły się przezeń tysiące studentów i wykładowców. Były to postacie nietuzinkowe i czasem kontrowersyjne. A mijając Collegium Iuridicum, od razu przychodzą na myśl anegdoty o mieszkających tutaj mistrzach. Zostawmy jednak anegdoty i skupmy się na najważniejszych kartach z historii uniwersytetu. W uniwersytecie rozwijano poglądy, które biorąc pod uwagę czas, kiedy je głoszono, należy uznać za rewolucyjne, jak choćby te związane z przyszłym prawem narodów. Uniwersytet działa od tysiąc trzysta sześćdziesiątego czwartego roku. Jakie były najważniejsze karty z jego przeszłości oraz kto w nim nauczał, na te pytanie odpowie dzisiejszy ekspert, wybitny znawca przeszłości uniwersytetu.
Krzysztof Ożóg, profesor doktor habilitowany, kierownik Katedry Historii Średniowiecznej w Instytucie Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego, historyk mediewista, wieloletni dyrektor Archiwum Uniwersytetu Jagiellońskiego, członek Polskiej Akademii Umiejętności, znawca dziejów historii Uniwersytetu w Krakowie, dziejów kultury intelektualnej w średniowiecznej Polsce i Europie Środkowej, historii Kościoła oraz dziejów dynastii Piastów i Jagiellonów.
W pracach o dziejach uniwersytetu spotykamy informacje o pierwszej i drugiej fundacji. Dlaczego konieczna była ponowna fundacja uniwersytetu?
Król Kazimierz Wielki, który zorganizował i ufundował pierwszy uniwersytet w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku i go odpowiednio uposażył, zaczął organizować, ale uniwersytet nie był jeszcze w pełni funkcjonującą uczelnią, kiedy umierał. Dlatego też, gdy król Ludwik Węgierski nie wykazał zainteresowania fundacją, rozwijającą się fundacją swego poprzednika, a także Elżbieta Łokietkówna jako regentka nie przyłożyła do tego ręki, w związku z tym uniwersytet po prostu zamarł, nie miał wsparcia króla. Dlatego też była konieczna druga fundacja. Najpierw próbowano jakby wskrzesić fundację króla Kazimierza w latach dziewięćdziesiątych czternastego wieku, ale ostatecznie do tego nie doszło i w roku tysiąc czterysetnym król Władysław Jagiełło, zobowiązany na łożu śmierci przez królową Jadwigę, na nowo funduje uniwersytet i odpowiednio go uposaża, ale tworzy właśnie uniwersytet, który ma już stabilne podstawy, ponieważ król troszczy się o swoje dzieło aż do końca życia.
Więc uniwersytet po prostu rozpoczyna swoją działalność, mając grupę profesorów, studentów i coraz bardziej jakby rozwijając się za panowania króla Władysława, a później jego następców.
Pośród mistrzów uniwersyteckich prawdziwą sławą okrył się Paweł Włodkowic, twórca tak ważnych poglądów głoszonych choćby na Soborze w Konstancji. Na czym polegała unikatowość jego myśli?
Paweł Włodkowic, który był świetnym prawnikiem, wykształconym w Padwie, mający kontakty z najlepszymi uczonymi w całym świecie chrześcijańskim. Na Soborze w Konstancji, który gromadził kilkadziesiąt tysięcy uczonych duchownych z całego świata chrześcijańskiego, głosił poglądy, które jakby zmieniały perspektywę widzenia co do wszystkich ludzi żyjących na ziemi. Mówił, że ponieważ wszyscy zostali stworzeni na Boży obraz i Boże podobieństwo, są równi, mają te same prawa wynikające z natury. A więc zarówno poganie, niewierni, jak i chrześcijanie mogą mieć i własność, i rodzinę, i wspólnotę, i państwo. I w związku z tym nie można atakować jednych drugich bez słusznej przyczyny. A z drugiej strony także głosił, że w konfliktach międzynarodowych tylko droga sądowa jest ostatecznym środkiem rozwiązywania konfliktu. Wyprzedził myśl europejską o prawie narodów, o równości wszystkich ludzi względem właśnie prawa co najmniej o sto do stu pięćdziesięciu lat. Francesco Vittoria, który jest uważany właśnie za twórcę, a Paweł Włodkowic był poprzednikiem. Niewątpliwie przez Sobór w Konstancji te idee dotarły także do Hiszpanii i ponieważ Francesco Vittoria w Salamance głosił te poglądy już w szesnastym wieku. Dzieło Pawła Włodkowica jest wyjątkowe.
W uniwersytecie kwitły prócz nauk dzisiaj określanym mianem humanistycznych także przedmioty ścisłe. To przecież tutaj nauczali mistrzowie, których wykładów słuchał Mikołaj Kopernik. Który z nich, zdaniem pana profesora, wywarł przemożny wpływ na przyszłego wybitnego astronoma?
Rzeczywiście w uniwersytecie wykładano nie tylko teologię, nie tylko prawo, medycynę, ale wykładano również tak zwane sztuki wyzwolone, w której oczywiście była filozofia arystotelesowska główną dziedziną, którą wykładano. Natomiast dochodziły jeszcze takie dziedziny jak arytmetyka, geometria, astronomia i także w mniejszym stopniu oczywiście teoria muzyki. Ale przede wszystkim w Uniwersytecie Krakowskim astronomia stała się tą dziedziną uprawianą z niezwykłą intensywnością. Stało się to za sprawą fundacji dwóch katedr.
astronomii i astrologii. Te dwie dziedziny były ze sobą połączone, a z astronomią wiązały się również nauki matematyczne. I tutaj poczynając od takiego mistrza jak Wawrzyniec z Raciborza, który stworzył po, pier- po pierwsze szkołę astronomii, później jego uczniowie, między innymi Marcin Król z Żurawicy, sławny, który opracował na przykład podręcznik geometrii, Opus de Geometria. Te dziedziny właśnie i matematyczne, i astronomiczne zyskały szczególne miejsce dla rozwoju w drugiej połowie piętnastego wieku. I tu mistrzowie tacy jak Wojciech z Brudzewa czy Jan z Głogowa, którzy działali w czasie, gdy Mikołaj Kopernik studiował na początku lat dziewięćdziesiątych, byli tymi, których niewątpliwie słuchał. A pisali oni dzieła, które były drukowane i rozpowszechniane właściwie w całej Europie. Wojciech z Brudzewa pisał o konieczności reformy astronomii. Tutaj odnosił się do poglądów takiego wybitnego wiedeńskiego astronoma Jerzego Peuerbacha i właśnie w kontakcie z jego myślą już wyraźnie zaznaczał, że system ptolemejski, który wówczas dominował, ma słabe punkty. Trzeba podjąć jego krytykę. I niewątpliwie oni inspirowali Mikołaja Kopernika do tego, by podjąć jakby na nowo sprawę systemu, w którym żyje człowiek, w którym znajduje się Ziemia i co w konsekwencji doprowadziło do bardzo dobrej formacji Kopernika. Tu na uniwersytecie, bowiem mógł później stworzyć tę koncepcję.
Wielki wpływ na odrodzenie matematyki w murach uniwersyteckich wywarł Jan Brożek, którego powinniśmy wiązać nie tylko z tak głośnym sporem uniwersytecko-jezuickim. Jakie było znaczenie jego poglądów?
Jest to postać wyjątkowa rzeczywiście w dziejach uniwersytetu. Człowiek, który ma bardzo rozległe zarówno horyzonty intelektualne, interesuje się wieloma dziedzinami, ale równocześnie ma rozległe kontakty międzynarodowe z uczonymi. To jest postać, która jest w pewnym sensie ikoną uniwersytetu w siedemnastym wieku, kiedy wydawałoby się, że ranga uniwersytetu podupadła. Ale jednak nie. Mamy wybitnych uczonych. Możemy mówić także, że w okresie właśnie nieco wcześniejszym, takim przykładem człowieka o bardzo rozległych horyzontach był Maciej z Miechowa, wielokrotny rektor naszego uniwersytetu, który opracował dzieło geograficzne zawierające opis ziem od Wisły aż po Morze Kaspijskie, pierwszy po starożytnych geografach i encyklopedystach, zawierający nowe informacje, który zrobił niezwykłą karierę, furorę w całym świecie. Kilka tłumaczeń, edycje łacińskie, poczynając od roku tysiąc pięćset siedemnastego. Z kolei Jan Brożek, który interesuje się chociażby Mikołajem Kopernikiem, zbiera materiały, jest tym, który nie tylko zna teorię heliocentryczną, ale nią się interesuje. Interesuje się także poglądami Galileusza, Jana Keplera, wybitnych uczonych ówczesnego, ówczesnego czasu. Jan Brożek zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku. Przez wiele lat związany z uniwersytetem odnowił matematykę. Napisał podręcznik arytmetyki, oczywiście w rozumieniu znacznie szerszym. Przede wszystkim interesowały go nie tylko logarytmy, nie tylko liczby doskonałe, liczby zaprzyjaźnione. Wprowadza to, co jest rzeczywiście nowością w matematyce ówczesnych, ówczesnego czasu na uniwersytet, ale równocześnie także ma swoje bardzo istotne przemyślenia i niewątpliwie jest tym, który w sposób niezależny odkrył małe prawo Fermata. To jest rzecz niezwykle istotna, która pokazuje rangę tegoż właśnie profesora i jego zainteresowań i także kontaktów środowiska uniwersyteckiego z całym światem naukowym, wówczas przodującym w Europie.
Z uniwersytetem związany był także europejskiej sławy lekarz Józef Struś.
To prawda, jesteśmy w epoce odrodzenia. Profesor Józef Struś, wybitny lekarz, który studiował i w uniwersytecie, i wykładał, a potem wyjechał do Padwy także i tam zdobył laury z dziedziny medycyny. I właśnie wracając do Polski prowadzi badania nad tętnem, nad pulsem. I co ciekawe, publikuje w Bazylei w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku dzieło właśnie na ten temat, które cieszy się niezwykłą popularnością w kręgu medyków europejskich, ponieważ jest to pierwsze takie ujęcie, które znamionowało wykorzystanie wiedzy o pulsie, o tętnie do diagnostyki, do tego, co jest bardzo, że tak powiem, ważne w medycynie.
Aula Collegium Maius sprzyja refleksji o przeszłości uniwersytetu. Który z mistrzów, zdaniem pana profesora, wywarł największy wpływ na jego losy?
To miejsce, które jest wyjątkowe. Collegium Maius Aula, ta, która jest miejscem uroczystości uniwersyteckich. Wspaniała oprawa dla tego, co dzieje się po dzień dzisiejszy w uniwersytecie. Ale tym, który spośród tej galerii wybitnych mistrzów odegrał moim zdaniem największą rolę, to był Stanisław ze Skarbimierza, który zorganizował uniwersytet w roku tysiąc czterysetnym. Po pierwsze sprowadził grupę profesorów z Uniwersytetu Praskiego, z innych uniwersytetów europejskich, którzy stanowili pierwszą kadrę uniwersytecką. Doprowadził do rozpropagowania, że oto powstaje uniwersytet w Krakowie i zaprosił studentów nie tylko z Polski, ale także z krajów sąsiednich. Zaczynają przybywać. Jest tym, który opracowuje pierwsze statuty dla uniwersytetu. One wyznaczają porządek działania, funkcjonowania poszczególnych wydziałów, także życia studenckiego, ale także dbał o poziom życia studenckiego, bowiem napominał studentów, kiedy właśnie poprzez niewybredne zachowania naruszali tutaj i godność uniwersytetu, i także życie mieszkańcom miasta Krakowa. Jest to postać równocześnie także wybitna ze względu na to, że jest jednym z tych, który sformułował po raz pierwszy doktrynę wojny sprawiedliwej. Potem do tego nawiązuje właśnie Francesco Vittoria i Hugo Grotius. Stworzył i opracował koncepcję wojny sprawiedliwej, która stała się podstawą do tego, by rozróżniać, co jest sprawiedliwe w czasie wojny, w czasie konfliktu, ale równocześnie, która z wojen jest toczona w sposób sprawiedliwy.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Czyli jednak najważniejsze było średniowiecze w dziejach naszego uniwersytetu.
To prawda.
Z uniwersytetem związani byli wyjątkowi mistrzowie, prekursorzy badań w wielu dziedzinach. Ich poglądy były nowoczesne i zmieniły spojrzenie na wiele aspektów życia, od prawa po medycynę. Ukształtowany w wiekach średnich uniwersytet sprostał wyzwaniom, które przyniosły kolejne epoki. Trwałe podwaliny stworzone przed wiekami sprawiły, że jest to miejsce, gdzie po dziś dzień tak rozwijają się nauki. Z punktu widzenia historii uniwersytetu najważniejsza była pierwsza, jak i druga fundacja, które wytyczyły tory rozwoju nauki w naszym kraju.